Czy zdarzyło ci się kiedyś, że zadzwoniłeś do znajomego, odebrał jego nastoletni syn, a ty byłeś przekonany, że rozmawiasz z jego ojcem? Syn i ojciec brzmieli tak samo. Tak samo jest w przypadku matek i córek. Jaki rodzic, takie dziecko. Paweł wykorzystał naszą naturalną skłonność do naśladowania rodziców, nawołując do tego, abyśmy upodabniali swoje życie do naszego Ojca w niebie. Bądźcie więc naśladowcami Boga, jak umiłowane dzieci. W jaki sposób mamy to zrobić? Pastor Chuck Swindoll w swoim komentarzu proponuje następujące rozwiązania. On jest dobry, my powinniśmy być dobrzy. On jest życzliwy, my powinniśmy być życzliwi. On jest sprawiedliwy, my powinniśmy być sprawiedliwi. On jest święty, my powinniśmy być czyści. On jest łaskawy, my powinniśmy wzajemnie okazywać sobie łaskę. Można tę listę rozwijać w nieskończoność. Wiesz dobrze, że w oparciu o własne możliwości nie poradzisz sobie. Zdaj się na Chrystusa i stawaj się człowiekiem łaski. Z tego wynika przynajmniej kilka prawd. Wszystkie możesz usłyszeć, słuchając audycji zatytułowanej Wezwanie do życia w czystości oraz studiując konspekt P D F. Jakie to prawdy? Wymienię tylko dwie. Perwersje seksualne degradują nasze człowieczeństwo. Uleganie grzechom natury seksualnej nie idzie w parze z chrześcijańską wiarą. Zachęcam, módlmy się wspólnie o to, aby nasze zachowanie odzwierciedlało naszą wiarę w Jezusa Chrystusa.